Skoczył stołek do wiaderka, zaprosił je do berka. Dzbanek z półki, hyc na ziemię, ja nie gorszy, poproszę mnie. A za dzbankiem talerz skoczył, do koluśka się potoczył. Piec, choć grubas, złapał kija i ochoczo z nim wywija. Jedna miotła w kącie stoi, też by chciała, lecz się boi, bo jak w tańcu się rozluźni, to ją będą zbierać później. Tańczy skrzynia i siekiera, a siemię od Lena płat zbiera. Już nie może ustać dłużej. I tak pląsa, aż się kurzy. Na straganie dzień targowym takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej. Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraczku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka.
I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego. I dziwy mu prawi. Zanadto się jadło, co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku. Nic jeść nie będziesz, klejczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta.
A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub ptaszka małego, choć parę deczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte, z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo, kotek przebrał miarę, musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziadeczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.
Koszyczku pleciony koszyczek, w koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek. I dziadek, i babka, i ojciec, i matka jadali wciąż jabłka. A ja już nie mogę, już dosyć, już basta. Mam chęć na befsztyczek. I poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi doń kelner, podaje mu kartę, a w karcie okropność, przyznajcie to sami. Jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami. Duszone są jabłka, pieczone są jabłka, z jabłek szarlotka, kompot i babka. I widzisz, robaczku, i gdzie twój befsztyczek? Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek.